Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem nowość z BrewDoga. E, a tak naprawdę BrewDog's e, OverWorks.
Oh my god.
Punk and Funk.
Who is this again?
Albo coś w tym stylu. E, czyli Brett Fermented I P A.
Have it's my god.
Czyli Punk I P A fe-, u, u, przefermentowane e, bretami.
No, I'm gonna make no wait. Do I get do I actually get
Fajnie, pięć i pół procent alkoholu. E, no i tu mówią, że ich flagowa I P A zostało
Don't disconnect me
sfunkowane, czyli punk został sfunkowany. Fajnie, nie? E, po prostu e,
You fucking dead. You
całkowita inna fermentacja, inne drożdże, e, własne drożdże. E, no i pff, fajnie. E, oczywiście jeszcze było to piwo, e, leżakowane w, w dużych federsach, czyli kadziach dębowych, e, bardzo charakterystycznych dla piw, e, belgijskich i fermentacji otwartej. E, nic takiego ciekawego nie piszą. W składnikach woda, słód jęczmienny, e, żyto, e, drożdże, e, trochę owsa i chmiele. Butelka duża, prawda? Kapsel większy niż przeciętny. A tylko pół litra. Wygląda jak bomber, ale tylko pół litra. E, I całkiem sporo kosztuje w Tesco, pięć funtów, także za pół litra pięć funtów troszkę dużo. No ale to jest wyczekiwana premiera, każdy chce to mieć. Także podejrzewam, że i tak się sprzeda. E, co my tu mamy?
I mean my
Mętne, prawie że pomarańczowe piwo. Eee, niska piana. Chociaż y, bardzo nagazowane było, wyleciało mi z butelki.
I mean, that can be so
E, jak otwierałem, e, piana się zrobiła duża, później szybko opadła. E, nie było małych pęcherzyków. Same średnie i duże.
I mean, it's like my mafia
Okej, no całkiem podobnie wygląda.
Yeah, exactly.
W aromacie, w aromacie e, całkiem sporo mm, soczystych, egzotycznych owoców, jak mango, o, ale też e, sporo stajni.
Take your free time.
E, jest mokra derka, e, są takie, takie właśnie nutki funkowe, e, także jest przyjemnie, czuć te drożdże, e, słodowość, no i bardzo soczyste jest.
A what?
Także dobra robota, aromat jest fajny. Troszkę tego i troszkę tamtego, przyjemnie. A co w smaku? Zaraz spróbujemy.
So you can't reach me in distance?
Takie średnie ciało. Całkiem wytrawne, chociaż jest odrobina słodyczy, ale całkiem wytrawne. Dosyć spora goryczka. Um, ona jest taka właśnie taka, taka, taka funky.
I get all
E, gdzieś jakaś taka grzybowa troszeczkę. E, ale są też, też nutki e, leśne. Są też nutki normalnie ziołowe. Ale tutaj akurat jest um, przy goryczce jest dużo właśnie takich derek, jakichś takich hmm, drożdżowych efektów. A, także to tak, tutaj rzeczywiście dużo jest takich belgijskich akcentów. E, dodatkowo jak, jakiś melon. O, a propos melona.
So far away.
Oczywiście zapomniałem powiedzieć, co dokładnie jest w tym piwie, bo oczywiście na butelce nie pisze, ale już na stronie BrewDoga pisze. Czyli tak, w składzie jest w słodach owies, słód pilzneński, pszenica i e, spelt.
You have mafia. You have, you have such a sick
Spelt to jest taka starodawna pszenica.
E, chmiele Cascade, Chinook, Hallertau Blanc, Hallertau Mittelfrüh, Hull Melon, Magnum i Simcoe. I I B U jest czterdzieści dwa. Bardzo fajnie, ale bardzo nagazowane to piwo jest. Niesamowicie. Może dlatego uciekło z butelki. Przepraszam. Ale naprawdę jest gazowane. Nie ma dużego ciała. Średnie, ale jest dosyć pijalne. E, owocowe, e, tak jak mówiłem, mango, egzotyczne owoce. E, no i to jest pomieszane właśnie z taką lekką pikantnością e, drożdżową, e, troszkę właśnie takich akcentów ziołowych. Mm. Czuć zdecydowanie ziarnistość pszenicy. E, owies hmm, nie ma takiego dużego efektu. E, jest to raczej piwo takie e, lekkie. E, bardzo pijalne. Można by powiedzieć, że prawie sesyjne w odbiorze. Natomiast pięć i pół procent to trochę za dużo na sesyjność. Ale fajnie się go pije. E, przyjemne. E, co by można powiedzieć? E, fajne. Podoba mi się. Ale dupy nie urwa. E, widziałem tam różne recenzje, ludzie mówią, o, takie fajne piwo, śpiewali tam nie wiadomo jakie. Ale to nie jest nic niesamowitego. To jest fajne piwo, owszem. E, bardzo mi smakuje, e, ale żeby coś ekstra wyjątkowego? Nie. Piłem różne piwa właśnie takie hybrydowe. E, I to nie jest nic, co by wykraczało poza właśnie taką fajną hybrydowość. Przyjemne, owocowe, e, troszkę belgijskie, troszkę, troszkę I P A i tyle. Przynajmniej jak dla mnie. Ale naprawdę bardzo fajnie się pije. Um, dużo ciekawych akcentów, e, kompleks e, różnych dziwnych e, smaków, aromatów, także jest nad czym, e, się zastanawiać, nad czym się zastanawiać. E, ale ogólnie to nie jest to, co myślałem, że będzie. <laughs> Mo, mo, może dlatego, może dlatego. E, natomiast y, bardzo chciałbym, żebyście się podzielili ze mną własnymi opiniami, opiniami o tym piwie. E, No bo szczerze mówiąc, o to chodzi, nie? Żeby porozmawiać o piwie. Ja mogę sobie mówić do Was, ale Wy możecie mówić do mnie tylko w komentarzach. Niestety. Ale jest to bardzo przyjemne. Ja zawsze wszystkie komentarze czytam. E, także proszę o komentarze, co sądzicie o tym piwie. E, bo jest to ciekawe piwo, ale jak dla mnie trochę nad wyraz e, oczekiwane. Tak myślę. Jest fajne, fajnie się pije, e, <clears throat> ale żeby to było coś super ekstra? Nie. Jest super, ale super ekstra? No nie wiem. E, może dlatego, że nie przepadam za belgijskimi piwami, także e, możecie to wziąć e, tutaj pod uwagę, że to nie jest mój jakby ulubiony gatunek piwa. E, ale rozumiem, to się może podoba. <laughs> Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak mi się podoba to piwo, bo jest bardzo fajne. E, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, pamiętajcie o e, przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco i nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers. E, Sláinte wam.